Rozdział 115. Zdrowa dieta. Część druga. Jednak córki nie są tymi, które należy całkowicie obwiniać w tej sprawie. To matka popełnia błąd. Nie uczyła cierpliwie swoich córek, jak gotować. Wie, że one nie mają wiedzy na temat gotowania i dlatego nie odczuwa ulgi w pracy. Ona musi się zajmować wszystkim, co wymaga troski, pomyślunku i uwagi. Młode siostry powinny być pouczane, jak przygotować dobre i smaczne posiłki. Gdziekolwiek by ich los rzucił i w jakichkolwiek znalazłyby się okolicznościach życiowych, w domu zdobywa wiedzę, przekształcając ją praktycznie w czyn. Jest to działanie poparte wiedzą, która ma najbardziej bezpośredni wpływ na życie ludzkie, zwłaszcza tych, których uważamy za najdroższych. Wiele żon i matek, które nie zostały odpowiednio wykształcone i nie mają zdolności gotowania, codziennie podaje swojej rodzinie źle przygotowane pokarmy, które stopniowo, ale pewnie niszczą organy trawienne i powodują złą jakość krwi i często sprowadzają ostre ataki choroby, powodując przedwczesną śmierć. Wiele osób umarło z powodu jedzenia ciężkiego, kwaśnego chleba. Podano mi przykład wynajętej dziewczyny, która sporządziła wypiek kwaśnego i ciężkiego chleba. Aby się go pozbyć i ukryć sprawę, wyrzuciła go zwierzętom. Następnego ranka właściciele domu znaleźli martwe świnie i po sprawdzeniu koryta znaleźli kawałki tego ciężkiego chleba. Zrobili śledztwo i dziewczyna przyznała się do tego, co zrobiła. Nawet nie pomyślała, jaki efekt mógłby mieć taki chleb na zwierzęciu. Jeżeli ciężki, kwaśny chleb może zabić zwierzę, które może pożreć węża i prawie każdą wstrętną rzecz, jaki efekt może wywrzeć na delikatnym organie, jakim jest żołądek człowieka? Obowiązkiem religijnym każdej chrześcijańskiej kobiety i dziewczyny jest pilne uczenie się wypieku dobrego, słodkiego, lekkiego chleba z pełnoziarnistej, wartościowej mąki pszennej. Matki powinny zabierać swoje córki do kuchni, kiedy jeszcze są bardzo młode, i uczyć je sztuki gotowania. Matka nie może spodziewać się po swoich dzieciach zrozumienia tajemnic prowadzenia domu bez nauki. Powinna pouczać je cierpliwie, z miłością, uprzyjemniając im pracę miłym wyrazem twarzy i zachęcającym słowem.
A jeżeli nie uda im się pierwszy raz, drugi, trzeci, to nie potępiajcie ich. Zniechęcenie działa i kusi je, aby powiedzieć: nie ma sensu, nie umiem tego robić. Nie jest to czas na naganę. Wola się osłabia. Potrzeba jej zachęcającego bodźca, zachęcających pełnych zapału i nadziei słów, takich jak: nie martw się błędem, jaki popełniłaś. Jesteś przecież uczniem i musisz być przygotowana na to, że będziesz robić błędy. Spróbuj jeszcze raz. Skup się na tym, co robisz. Bądź bardzo ostrożna, a na pewno odniesiesz sukces. Wiele matek nie zdaje sobie sprawy z wagi dziedziny wiedzy i zamiast podjąć się kłopotu nauczania swoich dzieci, znoszenia ich porażek i błędów podczas nauki, wolą robić wszystko same. A kiedy ich córki ponoszą klęskę, odsyłają je ze słowami: nie ma sensu, nie umiesz zrobić tego czy tamtego, denerwujesz mnie i martwisz bardziej, aniżeli mi pomagasz. W ten sposób pierwsze wysiłki uczniów są rzucane i na samym początku porażka ta ostudza ich zamiłowanie i zainteresowanie nauką, że obawiają się ponownej próby i będą wolały raczej podejmować się szycia, robienia na drutach, sprzątania domu. Wszystkiego za wyjątkiem gotowania. Tutaj ponosi największą winę matka. Powinna była je cierpliwie pouczać, aby przez praktykę mogły zdobyć doświadczenie, które usunie nieporadność i pomoże na wszystkie niesprawne posunięcia niedoświadczonego pracownika. Dodam tutaj wyjątki ze świadectwa numer 10, opublikowanego w 1864 roku. Dzieci, które pieszczono i którym usługiwano, zawsze się tego spodziewają i kiedy się nie spełni ich oczekiwań, są rozczarowane i zniechęcone. To samo nastawienie będzie widoczne w całym ich życiu. Będą bezradne, wyczekując na pomoc innych, spodziewając się, że inni będą im okazywali względy i będą im ustępować. A jeżeli napotkają na sprzeciw, nawet gdy dorosną już do wieku dojrzałego, będą się uważać za obrażonych i tak pójdą przez życie z trudnościami i nie będąc w stanie unieść własnego ciężaru życia, często narzekając i szemrząc, ponieważ nic im nie pasuje. Rodzice, będąc w błędzie, uczą tak swoje dzieci, które potem okażą się dla nich nieszczęściem. Sadzą także ciernie pod swoje własne stopy. Uważają, że poprzez zaspokajanie życzeń dzieci i pozwolenie im na zaspokojenie własnych skłonności mogą zdobyć ich miłość.
Cóż za błąd! Dzieci, którym się w ten sposób ustępuje, rosną nieograniczone w swoich pożądaniach, są nieustępliwe w swoich pragnieniach i samolubne, wymagające i aroganckie. Są przekleństwem dla siebie i wszystkich wokół. W dużym stopniu rodzice trzymają w swoich rękach swoje przyszłe szczęście i szczęście własnych dzieci. Na nich spoczywa ważne dzieło kształtowania charakteru tych dzieci. A nauki dawane w dzieciństwie będą im towarzyszyć przez całe życie. Rodzice zasiewają ziarno, które wyrośnie i wyda owoc albo dla dobra, albo dla zła. Przysposabiają swoich synów i córki albo do szczęścia, albo do nieszczęścia. Dzieci powinno się uczyć za młodu, jak żyć, jak być użytecznym, jak pomagać sobie i innym. Wiele córek współczesnego wieku patrzy bez wyrzutów sumienia, jak ich matki harują, gotują, piorą lub prasują, podczas gdy one siedzą w pokoju i czytają książki, robią na drutach, szydełkują lub wyszywają. Ich serca są tak nieczułe jak kamienie. Ale gdzie się zaczyna to zło? Kogo zazwyczaj należy najbardziej obwiniać w tej sprawie? Biednych, oszukanych rodziców. Nie widzą przyszłego dobra swoich dzieci i w swej pomylonej miłości pozwalają na bezczynność lub robienie tego, co ma tylko niewielkie znaczenie, co nie wymaga w ogóle wysiłku umysłowego lub fizycznego i potem pobłażają opieszałym córkom, ponieważ są słabe. Co spowodowało tę słabość? W wielu wypadkach było to niewłaściwe postępowanie rodziców. Odpowiednia ilość ćwiczeń przy pracach w domu poprawiłaby samopoczucie zarówno umysłu, jak i ciała. Lecz dzieci są tego pozbawione z powodu fałszywych przekonań, tak że mają wstręt do pracy. Nie mogą się z tym pogodzić, gdyż nie zgadza się to z ich pojęciem o delikatności. Uważa się za niegodne, nieprzystojne, a nawet ciężkie dla młodej damy, aby pracowała. Zmywała naczynia, prasowała lub stała nad balią. Oto mądre nauki, jakie daje się dzieciom w tym nieszczęśliwym wieku. Lud Boży powinien się rządzić wyższymi zasadami niż dzieci tego świata, które przystosowują swoje postępowanie do mody. Bogobojnie żyjący rodzice powinni ćwiczyć je do pożytecznego i przydatnego życia. Przygotowujcie je do noszenia ciężarów za młodu. Jeżeli wasze dzieci nie będą przyzwyczajone do pracy, wkrótce się zmęczą. Będą się skarżyć na bóle w boku, w ramionach i na zmęczenie całego ciała. Więc istnieje niebezpieczeństwo, że z sympatii i współczucia będziecie raczej wykonywali sami całą pracę, niż pozwolicie im znosić trochę cierpień. Niech ciężar włożony na dzieci będzie na początku bardzo lekki, a potem zwiększany z dnia na dzień, aż będą mogły wykonać odpowiednią ilość pracy bez zmęczenia. Bezczynność jest najważniejszym powodem bólów w boku i ramionach u dzieci.
Matki powinny zabierać z sobą córki do kuchni i cierpliwie je uczyć. Ich organizm poprawi się przy takiej pracy, mięśnie nabiorą prężności i siły, a myśli ich będą zdrowsze i bardziej wzniosłe pod koniec dnia. Mogą być znacznie zmęczone, lecz jakże słodki jest wypoczynek po wykonaniu odpowiedniej ilości pracy. Sen, słodki odświeżyciel ciała, napełnia życiem zmęczone ciało i przygotowuje je do wykonania obowiązków następnego dnia. Nie przekazuję swoim dzieciom, że nie ma znaczenia, czy pracują, czy nie. Uczcie je, że ich praca jest potrzebna, że ich czas jest cenny i że polegacie na ich pracy.